Czasów.
No, miałam... Gdzie ty jest? A tu, o, dobra.
Uciekam stąd.
Do domku.
No tak, przecież.
Chodź do domku, bo...
Ale w krwa... Ej!
Dobra, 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 to mi nie zaliczy, więc nie mam gdzie iść.
Trochę było podejrzane. Zaliczy.
Mi nie.
A tak mi nie zaliczy, no.
Tobie może zaliczy.
Nie.
Ano.
Zginęłam przecież.
Ale zaliczy ci, chociaż, że zginęłaś. I masz osiemdziesiąt cztery punkty. No! Idź do sklepiku, kup... E,
Witaminy.
tak. O mnie się nie martw. Ja muszę sam, e, sam sobie poradzić.
Chyba coś czuję, że tej nocy.
Z, ktoś napisał z, zgabiarka.
Jak z gabiarka.
No na radiu.
Na dole. Zgrabiarka.
Zgrabiarka.
Dobra.
Może coś to oznacza.
No ktoś napisał, o nie, zgrapa, zgrabiarka, czyli The Rake. On się po polsku...
A, bo dyrektor grabie!
No, The Rake to po polsku, e, po polsku oznacza zgrabiarka.
Nie grabie.
Wiesz? No, ale e, jak e, tak, jak powiesz rake, to, to będzie znaczyć zgrab, zgrabiarka.
Ale ciszej, bo rodzice śpią. Napiszę, kto z Polski.
Czyli who is W H O O. Ale ty po polsku napisałaś?
Tak.
No to
Bo człowiek po polsku musi... Jeżeli ktoś, jakiś człowiek po polsku chce się dowiedzieć, czy to, że, czy ktoś jest z Polski, to pisze po polsku. No a druga osoba odpowiada.
to dobra, ja dobra, ja już napiszę. Who is, no.
To is Poland?
Ja chociaż to dobrze napiszę.
Who is Poland? No, gdzie jest Polska?
Kto, kto jest Polska? A nie, gdzie jest Polska?
To napisałem, gdzie jest Polska?
Nie. <gasps> Ktoś ma różdżkę. Oliver ma. Dobra.
No ale proszę na wieżyczkę.
No nie.
Dobra, ja też schodzę. No kościół!
Patrz. Ktoś miał e, mm, pałkę ogłuszającą. Oliver.
A gdzie jesteś?
W domku.
Obok
O nie, jak, jakiś anime z sk- skrzydełkami. Jakaś, jakaś bajudaju.
Ale quadzik, please, ratunku.
No nie mogę, Jowitko. Jest noc. Ja muszę mieć sto ocaleń. Muszę przetrwać tą noc.
Jeżeli będzie krwawa noc, wyłączam, do, dobra, nie wyłączam telefonu. Bo to zmarnować.
Jak będzie krwawa noc, to ja szybko podskakuję pod bąki do, na wieżyczkę. Oj, przepraszam.
Ej, jak to? Quadzik, bo chyba twój powerbank się wyczerpał.
Ale był naładowany.
Ale mam piętnaście procent.
Dobra, nie, nie robię jaj. Masz drugi. Bo ten też ładowałam, tylko daj mi drugi. I muszę coś zrobić.
Ja nie mogę się zatrzymywać.
Masz.
Co byś chciał na śniadanie w ogóle?
Płatki. Na zdrowie. Ale bez mleka. To mnie.
Widzę właśnie.
Gościu.
A mogę pójść do dom, obok domku?
No, może być.
Widzę tego Drake'a, jak morduje w środku. Muszę uciekać.
Ja też.
Gdzie jesteś? Dziży, dziży, dzi, dzi, dzi.
To, tower.
Jak to?
To ciebie?
Nie, ale blisko.
Dobra, ja też podgłośnię, bo nic nie słyszę.
Nie. Podcisz.
Czerwone światło.
Ja ściszam.
A ja uciekam.
Musisz ściszyć, bo już moi rodzice śpią.
Wiem.
Idę na wieżyczkę.
Dobra. Rozświetlić ci?
Nie, nie.
Dobra, złom znalazłem nawet.
Boję się boję o no. Ej, to jest sobie. Zaraz zaczynamy spać, okej?
Wiem, wiem.
Jak nagramy krwawą noc, to wtedy.
Ale nie wiadomo, czy na pewno będzie.
Zgaś.
Do ciebie?
Wiesz co, ja idę już spać. To ty graj, a, ty, a ja idę spać.
To... No jeszcze... No sypiaj. Chodź.
No proszę, bo już jestem bardzo zmęczona.
Dobra.
No mówię.
Ty, jak dziwnie mam zakrwawiony ekran. Po le... lewo, prawo.
Jak coś, to ja już będę tak trochę przesypiała, ale będę patrzyła, jak grasz, okej?
Mhm.
Czy w końcu się nam uda? Jak coś, to to zdarzenie jest kręcone. Chyba już mówiłam to.
Mhm.
Bakłażan napisz.
Nie. Kurde, zło mi ukradł.
Do której mamy przeżyć występ? Do jakiej godziny?
Mm, nie wiem.
Ale w nocy też strasznie trochę brzmi, bo brzmi jak sekretarka.
Dobra. Pa. Gościuwo.
Ale na serio brzmi strasznie w nocy?
Mm, nie za bardzo.
Ale,
Ale ja się ciebie nie boję. W nocy.
ale jakby ten ktoś, no, który by ciągle by na przykład jakichś strasznych głosów się bał, to by chyba mnie się przestraszył.
No.
Bo brzmi jak sekretarka w nocy.
Troszkę. Dobra, lecę tutaj do domku.
Jak coś, to ja nie chcę mieć to ocaleń w the rake'u.
Dobra. Dobra, dzięki. Nastia. Nastia, ile ty masz ocaleń? siedemnaście. No to ty taka zagłupia nie jesteś.
Za głupia.
Tylko jedna osoba ma trzy y, punkty.
Ile... F... Ale ma fajnie. Ale gorąco. Nadal jest gorąco. Co tak? Ten.
Może to, to oznacza, że będzie The Rake.
Może pomoże. Może.
Pomoże, może. Co jest?
Włączyłam wiatrak.
Dobra.
Teraz powinno być lepiej. Może to jest, może gorąco dlatego, że zaraz będzie krwawa noc.
Zaraz wyłączę wiatr.
Dobra.
Bo i tak nie będzie ten szum. Wiesz co, chyba już, bo już tak ten zimno mi się robi, a ci? Już całkowicie wyłączę.
Dobra, jestem Cox mm, Drake'a.
Ile jeszcze do tej? Chyba nie będzie krwawej nocy.
To czego?
Ale mam nadzieję.
Ej, bo tak po lewej mam takie czarne, tak czarno, a jak się troszkę obrócę, to...
Nie, to jest normalne.
To dobra, wiem dlaczego. Papa. Dobra. Głupi, gruby Drake.
Ech.
No to kończymy, co nie?
Nie udało się nam, ale spróbujmy jeszcze jedną ostatnią szansę do dnia.
No. Jeszcze chwilę.
Przez dwie minutki, no znaczy jedną minutkę.
Próbujmy. Może jeszcze spotkamy Drake'a, ale wątpię. Studio Games.
Jeżeli oglądacie, yy, oglądacie Kładzika, zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka.
I dajcie lajki. No bo ja może i rzadko robię filmiki, ale nie wiecie kiedy. Ale rzadko robię. O! No to dobrze, że wytrwałam do dnia, co nie?
Bardzo dobrze.
Teraz muszę coś kupić, ale mogłem jeszcze troszkę wytrwać, tylko że ten gruby Drake nie chciał posunąć się, więc...
Od razu też mówię, że jak ktoś w komentarzach napisze, że y, na przykład, y, że jest nubem w tą grę, jak zobaczy tą grę,
Okej, musimy kończyć. Do, do widzenia.